Na temat gwary. Panie, ja powiem panu tak, dla mnie to jest żŏdnŏ nowość. Ja w dzieciństwie, my, moje pokolenie i starsze, to my wszyscy gŏdali gwarōm i ôsłuchiwali my sie, bo któż nŏs wychowywał? Ôjcowie, a przede wszystkim babki, dziadki, a ôni jak gŏdali, jeszcze bardziej gwarōm. No, ale potem przyszły takie czasy, że trzeba było chodzić do szkoły, no to wiadōmo, trzeba sie posługiwać językiem literackim, czysto literackim, prawda? To już sie wyśmiewali, jak my gŏdali se po naszymu gwarōm. No i tak to zanikała tak troszkę gwara, bo trzeba było piyknie gŏdać. A jak my już skończyli podstawową szkołę, trzeba było dalij kany iść, no to tym bardziej sie tak trzeba było pilnować, cobyś czasem nie powiedzioł jakiego słówka naszą gwarą, bo sie śmioli. No bo to same państwo kiesik takie bywało wszędzie. A no i tak my sie ôduczyli gŏdać tą gwarą. No i były takie roki, że wszyscy piyknie gŏdali czysto literacko. Ale teraz nadchodzą inne czasy. Nadchodzą takie czasy, że zaczynają przychodzić porozum do głowy. Zaczynają zbacować tę naszą gwarę, bo przeca to nasi przodkowie tak gŏdali, to jest nasza ôjcowizna. Tak samo jak ôjcowiznōm jest nasza ôjczyzna tu, czyli wioska Rycerka, czyli nasze ôgrōdki, pola, tak samo jest naszym dziedzictwem nasz język. No i trzeba by to było jako podtrzymać, żeby my, bo tym sie ôdróżniōmy ôd innych. I choćby my jak chcieli gŏdać czysto po polsku, literacko, to nōm to nie za bardzo wychodzi, bo my se mōmy swój akcynt. I choćby my jechali nad morze, choćby my kaj jechali, czy do Poznania, czy na Śląsk, to u nich, choćby my sie jak starali gŏdać piyknie, to i tak mōmy swój akcynt i tym sie wyróżnimy, że my tu sōm ôd Żywca gōrale. No. No i cóż, no i tak właśnie sie zajęłach tą gwarą, no i dużo, dużo piszym, bierym udział w konkursach i w różnych, i we Węgierskiej Górce. Przeca tam też jest dyktando gwarowe i to, no i no, udzielōm sie dużo społecznie, jednym słowem. Na ile mōm siły.